Halo, halo, dobra. 10 kluczowych umiejętności programisty. To się składa bardzo dobrze, bo zaczęliśmy od takich miękkich prezentacji firmy, skończymy też na prezentacji firmy. Michał, który prezentował firmę, zna mnie, ja jego znam, razem żeśmy studiowali, razem żeśmy pisali pierwsze strony internetowe na Mozaika. Jeżeli ktoś pamięta, że była taka przeglądarka, to proszę rękę w górę. Brawo! Są osoby starsze, tak jak ja. O firmie Orba, 7 lat na rynku, też żeśmy startowali prawie w garażu, też prezes z naszym obecnym szefem od wszystkich rzeczy związanych z programowaniem siedział prawie na jednym krześle, ale teraz już tak nie jest. Jesteśmy firmą, która działa też globalnie. Nasi klienci są praktycznie z każdego kontynentu. Głównie to są e-commerce B2B dla globalnych marek, ponad 80 projektów, 3 oddziały po obu stronach Atlantyku. Jesteśmy partnerami, to trochę nie fajnie się przyznać, ale jesteśmy partnerami Microsoftu, a tutaj Google. E-commerce Polska, jesteśmy w izbie e-commerce. Lecimy dalej. Nasz core business to są systemy B2B zbudowane o Magento. Czy ktoś kojarzy Magento? Znaczy wiem, że jedna osoba kojarzy. A ktoś jeszcze? Świetnie. Są to systemy dedykowane, szyte pod konkretnego klienta. To są nasi wybrani klienci, nie wszyscy. Chwilka o mnie. Zaczynałem dawno, dawno temu, jak był komputer ZX Spectrum. W 1984 roku miałem pierwszego Spectrusia i pisałem pierwsze programy. Na razie, na początku w Basicu, ale potem był assembler. Później już wspominałem o Mozaiku. Tam siedzi osoba, którą żeśmy siedzieli po godzinach, po zajęciach. Później pojawił się Red Hat. No to było fajne, bo można było nagle jakiś Linux, a nie tylko na uczelni Unix. Pojawił się Perl C. Później pojawiły się jakieś dziwne Cisco i inne protokoły. Później pojawił się Macromedia Flash, a specjalnie o nim napisałem, bo tam był ActionScript. A mamy o JavaScriptie, a to jest, też bierze się z tego samego źródła. Inne języki programowania się pojawiają. Lua znowu też jest podobny, jak pewnie kojarzycie. A w Orbie rekrutuję.
Uczę i nadzoruję, więc to, co będzie teraz, to będzie, jak ja widzę programistę od początku do końca, co jest istotne, jeżeli chcecie znaleźć pracę, jeżeli chcecie pracować, chcecie się rozwijać, to są 10 kluczowych umiejętności, które moim zdaniem każdy programista powinien mieć albo rozwijać. Ja też się uczę. Po pierwsze, mamy kompetencje miękkie, czyli to są zachowania, postawy. Jak będziecie mieli jakiekolwiek szkolenie, to się tam będzie trener produkował o kompetencjach miękkich. Za chwilę będzie produkował się o kompetencjach twardych. To są już umiejętności, na przykład znajomość JavaScriptu. Ze znajomością JavaScriptu to jest taka anegdotka z rekrutacji. Rekrutowałem na frontenda. Zadanie jest dość proste, tak mi się wydaje. W CV widzę, tak, pracowałem bardzo długo z Angularem. Trafia osoba do zadania i mówi mi, ona nie zrobi tego zadania, bo to jest JavaScript, ona zna tylko Angulara. To, co jeszcze tutaj wspomnę, szybko przelecę, bo chciałbym przejść dalej. To jest to, jakie są według mnie istotne elementy. To zacznijmy od logicznego myślenia. Często jest, co się zdarza, że brakuje jakiegoś pomyślenia przed tym, jak ktoś zacznie rozwiązywać zadanie. Nie wiem, skąd to się bierze, z braku czasu, z braku jakiejś chęci. Mam doświadczenie, że na przykład na studiach osoby, jak dostają zadanie, to zamiast pomyśleć 5 minut, bo ono jest proste, to pierwszą rzeczą, którą robią, to wpisują w Google'ach. Następnie znajdują pierwszą odpowiedź, nie patrzą, co to w niej jest zupełnie, wklepują, wow, nie działa, kurde, problem. No to dobra, weźmy drugą odpowiedź, najlepszy na stacku na pewno będzie, wklejmy, nie działa. I tak ciągle w kółko. Pomyślmy najpierw, zanim zaczniemy używać Google'a, to czasami nie boli, a stanowczo pomaga. Tu jest taki przykład, trochę spalę, tutaj będzie taki przykład, trochę spalę rekrutację kolegi na backenda. Będziecie mieli łatwiej, jakbyście chcieli być backendowcem. Zadaję takie pytanie, ile to jest 9% z 6? Każdy zna odpowiedź, a następnie pojawia się drugie. I tutaj zazwyczaj następuje głucha cisza.
Jakiś pomysł, ile to jest? Brawo! Algorytmy. Wiem, że uczyli was tego na studiach, wszyscy pamiętają o złożoności, ale nikt o tym nie myśli. Pomyślcie czasami. Jak robię code review i widzę jakieś kosmiczne konstrukcje, które dałoby radę zrobić o wiele prościej, to aż po prostu nóż mi się w kieszeni otwiera i chciałbym taką osobę zadźgać albo powiedzieć, kurde, idź na uczelnię, niech ci zwrócą forsę. Naprawdę to jest potrzebne. Kolejna rzecz to jest poszukiwanie rozwiązań. Szukam, nie płaczę. Po prostu, tak? Staram się znaleźć rozwiązanie, a nie mówię, o kurczę, już nic nie zrobię z tym, to jest tragedia, muszę sobie strzelić w łeb, najlepiej znaleźć inną robotę, bo w ogóle się tutaj nie nadaje. Nie, no tak nie róbmy, pomyślmy, poszukajmy. Poszukajmy z głową, o czym wspominałem, czyli nie wklejamy pierwszego rozwiązania, tylko przeczytajmy, czy na pewno to jest rozwiązanie naszego problemu. Bardzo często nie. Pytam. Zauważyłem szczególnie w młodych programistów, takich bez doświadczenia, że boją się pytać. To nic trudnego. Ja się pytam, bo też bardzo często dużo rzeczy nie wiem. Lubię zresztą otaczać się osobami, które wiedzą więcej ode mnie. To daje mi komfort, że mogę dać im robotę i ona będzie zrobiona. I pytajcie się. Pytajcie się, to nic nie boli. Czasami warto się spytać, najwyżej wam powiedzą, że nie teraz, bo nie mają czasu, tak jak ja, bo jestem asertywny, ale czasami odpowiedzą, albo powiedzą, poszukajcie tutaj, a nie spędzajmy pół godziny, czy 2 godziny, czy 3 godziny na rzeczy, która być może jest trywialna, jak się wie, ale wam dużo czasu zajmie. Spytajcie się, będzie szybciej. Próbuję. Próbuję to, jak nie spróbuję, to się nie nauczę. Mam trójkę dzieci i to jest dobre doświadczenie właśnie patrzenia, jak oni próbują. Trzech chłopaków. Moja żona ma przerąbane. Na przykład najstarszy, strasznie zależało mu, żeby móc umieć jeździć na rowerze. Jego koledzy już jeździli, on nie. Co robił? Trenował, trenował, próbował, próbował. Tak samo miał z piłką nożną. Piłka nożna dla niego to jest najważniejsza rzecz, chodzi do zerówki, tak? W zerówce co jest najważniejsze? Granie w piłę. Nic inne się nie liczy i też bardzo mu zależy na tym, żeby być dobrym. W związku z tym, co robi, jak tata wraca z pracy? Gramy w piłę. W końcu się może nauczę grać. Dbałość o szczegóły.
To też jest istotny element z mojego punktu widzenia. Drobne szczególiki budują całość. Co może się wydarzyć? Może się zdarzyć, że w definicji zadania są luki. Jesteśmy ludźmi tylko, nie albo klient coś powiedział, że mniej więcej tak chciałby, do tego dotarł PM, który jeszcze zrozumiał to inaczej i zdefiniował to w ogóle jakoś bzdurnie. Ja też czasami źle definiuję zadania, a najlepsze zadania są takie, które nie zawierają w ogóle treści, a zostają zrobione. Mam taką osobę, tutaj siedzi, która wykonuje takie zadania, nie wiem, jak ona to robi, chyba czyta w myślach. Znaczy to jest straszne akurat, co powiedziałem. Kolejna rzecz, pomysły, jak usprawnić. Jeżeli widzicie, że to, co wdrażacie, z jakichś powodów nie jest, można zrobić lepiej, to powiedzcie to, a nie róbcie, bo tak było w zadaniu. Oszczędzimy mnóstwo czasu, bo zazwyczaj jest, jak to wdrożycie, to ktoś jednak też stwierdzi to samo, co wy. Stwierdzi, to można było zrobić lepiej. Wy o tym wiedzieliście, zrobiliście nie lepiej i trafi to do was, będziecie to poprawiać. Szkoda czasu, można zająć się czymś innym. Kolejna rzecz, szersze spojrzenie. Wyjdźcie poza ten fragment kodu, który klepiecie, bo czasami tak jest, że się kod klepie. Wyjdźcie poza to, spójrzcie, czemu to ma służyć, bo być może są też jakieś elementy, które można dodać. I mój ulubiony element, sprawdzanie przed dodaniem do testów jakiejś osobie odpowiedzialnej. Był taki programista u nas, który zdarzało mu się oddawać zadanie do testów z 30 razy. Ja już w pewnym momencie nie miałem siły i przesyłałem mu kolorowankę, taką świnka Pepe, nie wiem, czy jak ktoś ma dzieci, to może kojarzy. I była kolorowanka z progresem. Im bardziej było zadanie bliżej tego, co miał zrobić, tym bardziej była pokolorowana. W związku z tym błagam, nie powtarzajmy tego, bo doprowadza mnie to do szewskiej pasji. Szanujmy czas innych po prostu. Komunikacja. To jest kolejna rzecz istotna. Rozmawiajmy, to znaczy, to już wspominałem, że warto spytać, ale warto w ogóle rozmawiać. Ja wiem, że fajnie jest siedzieć w słuchawkach, tam włączyć sobie muzykę z YouTube'a i tam leci i ja mnie tu niesie i w ogóle flow jest super, ale czasami warto spytać się, czy kolega obok przypadkiem nie robi czegoś podobnego. A z komunikacją tu to jest wewnętrzny żart firmy. Mieliśmy kolegę, który, znaczy dwóch kolegów mamy, a tak, a znaczy mieliśmy dwóch kolegów, jest tylko już jeden, i rozmawiali sobie o UAT-cie, tak, User Acceptance Testie. I jeden się pyta drugiego, po angielsku, bo nie z Polski, gdzie ma coś commitować? Na UAT-a. What? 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 Trwało to dobre 5 minut, aż ktoś im podszedł i wytłumaczył, <laughs> że po prostu nie rozumieją. Jeżeli mielibyśmy daily, jeżeli miałbym wziąć jeden element ze Scruma, jedną najmniejszą rzecz, którą bym chciał mieć, a innych z jakiegoś powodu nie możemy, to chciałbym, żeby to było daily. Jest to istotny element komunikacji w zespole. Jeżeli nie rozmawiacie ze sobą, bo nie macie czasu albo zespoły są rozproszone, to w te 5 minut zobaczymy, co się dzieje w ogóle w zespole, a ja, jeżeli ja miałbym być, nie wiem, product ownerem, też się dowiem, co się dzieje. Lećmy dalej. Dostatecznie dobre rozwiązanie. To też jest mój ulubiony fragment, bo jestem perfekcjonistą. Nie wiem, czy kojarzycie z psychologii taką rzecz jak taki stwierdzenie o dostatecznie dobrej matce, bo zazwyczaj tak jest, później to się rozszerzyło, że tata też może być dostatecznie dobry. Chodzi o to, że ja nie dam rady być perfekcyjnym tatą. Muszę sobie, znaczy pozwalam sobie robić błędy, bo jestem człowiekiem. Istotne jest to, żeby z tych błędów wyciągać jakąś naukę, ale nie zrobię zawsze wszystkiego idealnie, zrobię wystarczająco dobrze. W związku z tym pamiętajmy, że nie ma takich rozwiązań idealnych, że zawsze jeżeli coś oddamy, to się okaże za 2 miesiące, że można było zrobić lepiej, ale oddajmy coś, co spełnia wymagania, działa wystarczająco dobrze, nie ma błędów i działa. Perfekcjonizm jest z tym związany. To bardzo często jest tak, mogę mówić o sobie, że ja myślę, kurczę, ja bym chciał to zrobić tak świetnie, tak rewelacyjnie, żeby to zajęło, tak było niesamowite. I zamiast to zrobić, to ja myślę 2 dni, albo 3, albo 4, jak to zrobić. Staram, znaczy walczę z tym, tak? To nie jest tak, że już z tego wyszedłem, walczę z tym, czasami mi się to włącza. Są różne metody na walkę. To też będzie przykład znowu z kolegi, którego już z nami nie ma. Ten od UAT. On stwierdził i słusznie, że Angular, mamy coś o JavaScriptie, że Angular, chociaż to Angular, a nie JavaScript, że Angular Stoi komponentami. To co on zrobił? Zrobił perfekcyjną aplikację, w którym jest komponent w komponencie, w komponencie i w komponencie. W związku z tym zabawa z tą aplikacją, wspieranie tego jest naprawdę wesołą zabawą. Pamiętamy go do tej pory. I ostatni element, takie mądre. Wiecie, ktoś wie, co to tam się jest? Brawo! Ale to nie było pytanie na nagrodę, to by jeszcze nie. Odkładanie na później zawsze, ja to wiążę z perfekcjonizmem, to jest blisko związane moim zdaniem. To jest taki syndrom studenta, tak? Mamy sesję, jeszcze przecież jest 2 tygodnie, dzień, no jeszcze noc jest, zdążę. Tylko to takiej wersji już nie studenckiej. Trzeba z tym walczyć, tak? Walczmy sobie. Wiem, że jak ktoś przewalczy, to potem się okazuje, że jest świetny. Po prostu. Samorozwój. To też jest istotny element. Oczekuję od osób, którymi współpracuję, że nie będzie to tak, że ja będę nadawał i ich inspirował cały czas, tylko że one też będą mnie inspirować. A żeby mnie inspirować, to one też muszą się rozwijać. Jeżeli one nie będą się rozwijać, no to będziemy cały czas działali w takim schemacie mistrz-czeladnik i nigdy ja tego czeladnika na mistrza tutaj nie będzie wypasowany na mistrza. W związku z tym, no po co? Ja chciałbym pracować z mistrzami, dlatego istotnym dla mnie elementem jest rozwój. Pierwsza rzecz, która dała mi dużo i to zarówno od strony takiej osoby, która robiła code review, jak i dawała komuś do code review. Wiecie, co to jest? No właśnie, nikt nie wie, wszyscy wiedzą. Róbcie to, to jest rewelacyjna rzecz, tak samo jak prezentacje, jak nauka. Jeżeli mamy kogoś nauczyć, to czasami musimy sobie się lepiej przygotować. Kata. Czy ktoś was robi katę? Kata kojarzycie z jakichś sportów takich walki? To tak samo można robić, jest coś takiego w programowaniu, to znaczy wybieram sobie, że na przykład będę codziennie 20 minut rozwiązywał jakieś zadania. Można znaleźć różne, różne zadania do katy, bardzo fajne są z Test Driven Development. Ja wiem, że nikt tego nie robi, u nas w firmie robimy i można się wtedy nauczyć Test Driven Development. Codziennie 20 minut, a jeżeli ktoś nie może, to raz na jakiś czas. Kolejna rzecz, spotkania takie jak to, ale mogą być to spotkania wewnętrzne, tak jak u nas w firmie, które powoli rozkręcamy. Swego czasu uczestniczyłem dawno, dawno temu w takich spotkaniach jak UX Book Club i coś takiego sobie zasportowaliśmy prywatnie na nasz poletko orbowe.
W których wybieramy fragment interesujący nas z książki, bloga czy cokolwiek i później omawiamy, co nam to daje i co możemy zastosować. To jest też taki element rozwojowy i razem w firmie o tym walczymy. Istnieją inne języki programowania niż JavaScript i warto je znać, choćby po to, żeby zobaczyć, jak to jest. Tak? To nie jest tak, że JavaScript jest najfajniejszy na świecie. Nie jest. PHP nie jest najfajniejszy na świecie, C# nie jest najfajniejszy na świecie. Każdy język ma swoje plusy i każdy ma minusy. Warto poznawać inne, tak samo jak warto uczyć się języków obcych normalnie. No i oczywiście istnieje inny świat niż programowanie. Jeżeli macie pasje inne, to też jest świetnie, one bardzo często pomagają. Kolejna rzecz, automatyzacja. Sądzę, że mnóstwo pracy, którą wykonujemy, jest nudna. Przynajmniej, no bo wymyślimy, jak coś zrobić, a potem jest kawałek taki, który powtarzamy, powtarzamy, powtarzamy. Po to automatyzujemy, w związku z tym, jak dawno, dawno temu pojawił się Gulp, a wcześniej jeszcze Grunt, a jeszcze wcześniej, znaczy razem z Gruntem coś takiego, co się nazywało Yeoman, ja nie wiem, czy to jeszcze istnieje, co też jest dość ciekawą rzeczą, gdyż przyjęliśmy frontenda, on nic nie wiedział o Angularze, o jakichś tam Gruntach, Yeomanach. No ja powiedziałem mu, żeby użył Yeomana. No to teraz on biedak wpisywał w tego Google'a Yeoman, wyskakiwałem mu sami Yeoman! I nie za bardzo znalazł, ale szczęśliwie się spytał, dowiedział, udało się. Automatyzacja nie tylko może dotyczyć programowania, może dotyczyć też infrastruktury. Zresztą obecnie no, mamy podejście, że infrastrukturą też programujemy. Stąd mamy Puppety, Vagranty, Dockery, czy też Ansible, czy SaltStacki. Czy cokolwiek wam to mówią? Jakieś SaltStacki, Ansible? Super, proszę. Dawaj CV. Lecimy dalej. Optymalizacja. Dawno, dawno temu optymalizacja polegała na tym i wszyscy się cieszyli, było super. No, dawno już jesteśmy poza tym elementem. Mamy tree shaking. Webpack ma na przykład. Wiecie, na czym polega? Świetnie. Dawaj kolejne. Prepacka kojarzycie?
<laughs> O prepacku nie mogłeś czytać, bo on chyba kilka dni temu Facebook wydał. On w pewien sposób kompiluje w cudzysłowie, tak, JavaScript, to znaczy, jeżeli byśmy mieli, nie wiem, to najlepiej widać na stronie Prepacka. Nie mam jej tutaj, bo wydawało mi się ciekawszy ci panowie. Jeżeli mielibyśmy jakiego pętlę typu for, która, nie wiem, w najprostszym przykładzie miałby być w tej forze, nie wiem, console log, i który by wyświetlał nam wartość, w którym jesteśmy tej iteracji jakiejś tam zmiennej naszego fora, naszego i, to ten prepack nam zrobi, że wyrzuci nam tego fora i zrobi nam na przykład, jeżeli to było od i równego 1 do tam do 10, to zrobi nam 10 console logów. Kod będzie dłuższy, ale będzie działał szybciej. Taka fajna zabawka od Facebooka. Fajnie też jest wiedzieć, co jest poza tymi technologiami, znaczy po czym to się komunikuje. Więc polecam wam do czytania sobie, czym się różni HTTP 1.1 od wersji 2. Plus ciekawostka, HTTP 2 zakłada, że nie musi być SSL-a, a wszyscy je mamy, bo producenci przeglądarek uważają, że tak być musi, co niestety spowodowało, że ten pierwsza odpowiedź troszeczkę jest spowolniona, bo musimy handshake'a SSL-owego zrobić, który trochę trwa. Facebook też to zauważył, teraz wersja kolejna HTTP będzie miała szybszy handshake i jeden round trip będzie mniej. WebSockety pewnie używacie, a jeżeli nie, to zacznijcie. Warto wiedzieć, czym się różni protokół połączeniowy od bezpołączeniowego. I WebSockety jako połączeniowe będzie wszystko działało szybciej. Debugowanie. Jak widzę console loga w kodzie, który ktokolwiek mi tu daje, to są moi koledzy, tak, tam siedzi też, to oni wiedzą, że na code review to nie mają co oddawać. Zapomnijmy, że taka konstrukcja istnieje, ona niczemu nam nie służy. Google Campus, Google DevTools. Ja byłem wielkim fanem Firefoxa, nadal go lubię, ale Google DevTools po prostu są fajniejsze jako narzędzie deweloperskie. Dużo więcej rzeczy można zrobić, korzystajcie z tego, zaprzyjaźnijcie się. Nie wiem, czy sprawdzaliście, nie wiem, image performance, a jakieś, nie wiem, network and render performance costs, też jest super. Czy tam można wizualizować javascriptowy performance? Użyjcie. Debugowanie warunkowe, jeżeli jeszcze żeście nie używali, to też zaczynajcie używać. Warto, będzie łatwiej, szybciej sobie chodzić.
Testowanie. My w Orbie testujemy. Testujemy z dwóch powodów. Po pierwsze, zobaczyliśmy, że warto, nauczyliśmy się, szczególnie jak mieliśmy duże refaktory i się okazało, że da radę je zrobić, nic nie wybuchło. To jest pierwsza rzecz. Z testowaniem nie było tak idealnie, to znaczy my jako firma zajmująca się Magento, na początku Magento 1 w ogóle nie wspierało testów i nadal nie wspiera, chociaż my je mamy. Tu jest mistrz kolega, który zrobił, że można mieć. To było to trudne. W Magento 2 testy są wymagane. Znaczy można pisać bez testów, ale kto to robi, to uważam, że jest głupi. Sorry. I tak samo chcemy testować, uczymy się testować. To nie jest tak, że jesteśmy mistrzami w JavaScriptie. Róbcie to, to warto. Mamy dwa podejścia, tak? Test Driven Development, Behavior Driven Development. To jest rozwinięcie. Poczytajcie sobie, jeżeli nie wiecie, będzie jasne. Z testowaniem jest jeszcze jeden element. Jeżeli na przykład chcielibyśmy pokazać klientowi, że błądzi. Mam teraz taki przykład, nie mogę zdradzić, który klient, ale mimo naszych usilnych naszej perswazji, naszego tłumaczenia, chcę, żebyśmy coś wdrożyli, co jest bzdurą, nie będzie działało, wiemy, że będzie słabe. Warto, jeżeli to jest aplikacja webowa, warto zaprząc, nie wiem, chociażby Hotjara, czyli sobie popatrzeć, pośledzić, jak korzystają z danej funkcji internauci. Jest idealnym narzędziem, żeby później takiemu klientowi pokazać, zobacz, oni działają tak, jak my myśleliśmy, a nie tak, jak wy. W związku z tym zmienimy to. Znaczy klient fajnie zapłaci nam jeszcze dodatkową pracę, ale szkoda. Ale jeżeli trzeba by przekonać, to warto. Okej, a teraz będzie pytanie, kto zna ten film? Co to za film? Brawo! Kto? Kto wygrał nagrodę? A kto z aktorów, których możecie znać, grał w tym filmie? Leslie Nielsen, to jedna z pierwszych ról. Znaczy, tu go nie widać akurat. Wręczymy. No to i to już koniec.